Już w najbliższy weekend wybierzemy się razem z Formułą 1 na kolejną rundę samochodowych Mistrzostw Świata. Tym razem będzie to Kanada, gdzie w Montrealu na wyspie Notre Dame położony jest tor imienia Gilles'a Villeneuve'a. Tor ten zadebiutował w Formule 1 w 1978 roku i właśnie pierwszym zwycięzcą na tym torze tego Grand Prix był Gilles Villeneuve. Znany, wspaniały kierowca kanadyjski. Chwilę później, niedługo później zginął śmiercią tragiczną i w 1982 roku nadano właśnie temu torowi jego imię. Wcześniej ten tor położony na wyspie, która gościła w 1967 roku targi Expo, międzynarodowe targi Expo. Ten tor nazywał się Cirque Ile Notre Dame, od właśnie wyspy, na której jest położony. Ale tyle może o samej historii toru. Ten tor zresztą gości w kalendarzu Formuły 1 nieprzerwanie właściwie, z dwoma może wyjątkami do tej pory. Jest lubiany przez kierowców, lubiany również przez kibiców, a to dlatego, że dochodzi tam do niesamowitych rozstrzygnięć czasami. Częściowo przez pogodę, która jest dosyć zmienna, a częściowo przez samą charakterystykę toru, która jednak nie wybacza błędów. Tor składa się z krótkich, dość szybkich prostych, które połączone są szykanami, no a całość jak gdyby otoczona jest bardzo blisko barierkami, murkami, co prowadzi czasami niestety do przeszarżowania i ci kierowcy gdzieś tam lądują właśnie na tych murkach, na tych barierkach. Swoją drogą ostatnia szykana, właściwie prowadząca na prostą start meta, otoczona jest ścianą mistrzów. Ten przydomek Ściana Mistrzów otrzymała w 1999 roku, kiedy to podczas Grand Prix Kanady trzech mistrzów świata, Michael Schumacher, Jacques Villeneuve oraz Damon Hill rozbili swoje bolidy właśnie na tej ścianie. Trzech mistrzów świata rozbija swoje bolidy na ścianie i z tego tytułu też taka nazwa. Nie byli oni jedynymi pechowcami, jeżeli chodzi o tor Formuły 1 w Kanadzie. Tutaj wielu innych mistrzów również traciło koncentrację, traciło panowanie nad bolidami, uderzało w te ściany. To były delikatne obcierki czasami, ale skutki oczywiście tragiczne. Nie ustrzegł się również takich błędów jeden z liderów tegorocznej klasyfikacji, jeżeli chodzi o Formułę 1, Lewis Hamilton, oczywiście jest w tej chwili na drugim miejscu, natomiast Lewis Hamilton miał ciekawą przygodę w 2008 roku, kiedy to rozpędzony w ferworze walki staranował właściwie stojącego w pitlane Kimiego Raikkonena. No to doprowadziło do kilku dość ciekawych memów w internecie, do masy, masy komentarzy na temat klasy Lewisa Hamiltona. No był on wtedy jeszcze bardzo początkującym kierowcą, wtedy jeszcze się uczył, nie miał tej ogłady, którą ma teraz, no i należy mu oczywiście wybaczyć ten błąd. Nie ustrzegł się również błędu w 2011 roku, kiedy to ze swoim partnerem zespołowym Jensonem Buttonem, jeszcze wtedy w McLarenie, zderzyli się na prostej start meta. No, było tych kilka takich przygód. Jenson Button również triumfował tutaj na tym torze. On bardzo lubi ten tor i pamiętny wyścig deszczowy, w którym to po bodajże 4 godzinach tak długo został wyciągnięty ten czas wyścigu ze względu na opady deszczu, triumfował właśnie Jenson Button. Jeżeli chodzi o naszego rodzynka w Formule 1, Roberta Kubicę, on w 2007 roku miał bardzo, bardzo groźnie wyglądający wypadek na tym torze, kiedy to po wyjściu z zakrętu numer 10, zbliżając się do szykany, najechał na koło Jarno Trullego, co doprowadziło do katapultowania właściwie całego bolidu Roberta. On tam się poobijał troszeczkę, rozbił doszczętnie ten bolid i ze wstrząśnieniem mózgu został odwieziony do szpitala. No ale jak gdyby naszego polskiego kierowcy wtedy nie osłabiło zapału to zdarzenie i już w następnym roku, dokładnie na tym samym Grand Prix Kanady, Robert Kubica odniósł swoje pierwsze w karierze zwycięstwo w Formule 1 w 2008 roku. Do tej pory jest to niepobity wynik, do tej pory czekamy na kolejne sukcesy polskich kierowców. Czekamy również może troszeczkę na powrót Roberta do Formuły 1 i życzymy mu wszystkiego najlepszego. Ja tymczasem chciałbym wszystkich zaprosić do śledzenia tego jakże ciekawego Grand Prix, które jest dosyć wyjątkowe ze względu na położenie geograficzne, na pogodę, na to, co dzieje się na tym torze, gdzie tam prędkości naprawdę osiągane są zawrotne na tej przedostatniej prostej. Naprawdę jest co oglądać, naprawdę jest co śledzić. No i jeżeli chodzi w ogóle o Formułę 1 w tym roku, no to być może na tym torze już kilka zespołów proponuje jakieś zmiany, jeżeli chodzi o swoje bolidy, wprowadzają jakieś nowe pakiety aerodynamiczne i tutaj się może troszeczkę coś zmienić. Może w końcu dominacja Mercedesa zostanie przełamana. Tym bardziej, że jak już wspomniałem wcześniej, Lewis Hamilton miał tutaj kilka nieprzyjemnych, czasem dość zabawnych przygód. Także śledźmy wszystkich, zapraszam wszystkich serdecznie do śledzenia tego Grand Prix. Na pewno będzie co oglądać, na pewno będą emocje i dużo, dużo zabawy ze śledzenia tego wyścigu. Zapraszam serdecznie i do zobaczenia.